G jak granie, skokanie, bajtli, godanie. Pierwszy wojewódzki konkurs gwary śląskiej.
O jak ogrom radości.
D jak dzieci.
K jak kolorowanki i opowiadania przy choince.
I jak Instagram i Facebook.
S jak seniorzy.
T jak TikTok.
Mmm, wodzionka, sól, chleb i wody szklanka. Mmm, wodzionka, najlepsza z wszystkich śląskich zup.
Baba na mnie ryczy.
A jak atrakcje z zajęć.
Kluski śląskie, kompot, modra kapusta.
R jak radio i inne wzmianki w mediach.
E jak ekonomik Racibórz.
J jak jazda!
C jak czytanie legend.
I jak informacja dla studentek.
O jak opinie.
T jak tańce.
K jak koncert charytatywny.
I jak inspirujące nowe znajomości i spotkania z niezwykłymi ludźmi. Czyli
Czyli...